No dziyń dobry, dziyń dobry, no jezdem, no. <laughs> Ja miałem niy przijechać, jak bucy mi telefōn ôd samego rana pani dzwōni. Jakby sie coś zawaliło, myślã, że sie zawaliła ta chałupa. No. A co to drzewo takie poobgryziane, he? Nutrie tu wpadły, czy co? <laughs> Kolorowe, a poobgryzane. Strasznie to wyglōndŏ, wiy pani? Takich jeszcze rzeczy niy widziałem, jak żyję. To tu ino z tyj strōny, ôd tego szczytu. Tam gorzij? Pokŏż no pani, zobŏczã, to co sie w ogōle tego podejmę, niy wiym. Ho, ho, ho. Tu to jeszcze gorzij. Tu to widać bobry jakeś były, <laughs> niy? Robiły jako tamę, czy co? No za po co pani to fukane? To pewnie było jakeś ze cukrem abo co i no chyciło sie coś, jakiś zwierz. No. Jakby miała pani normalne drzewo, to by niy wlŏz nic. No, wyschłoby, wyczesałoby swoje i byłaby siła, no. A urzędnicka pani gŏdała, urzędnicka, znōm te urzędnicki, no. Najedzōm se regionalnych, sie najedzōm, popijōm kawu i rozdymo ich jak kunia po psennoku. Ino bucōm w te fotele, no. Tyle majōm w głowie. Pensje wziōńć i... A do Uniōnu bydã nojwiyncyj dorodzać. Niych tu przidōm terŏz zobaczyć, co sie stało. Jest ratunek zawsze, jŏ mōm za wszystko zawsze sposōb, no. My to zawsze piano fukōmy. No, takie sytuacje to jedynie piana takŏ mocniyjszŏ. Nawet pianoklej może być wrzucōny, no. Niy, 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 już wtedy jak sie zafuko, to robok nawet niy ma może, z daleka jak poczuje, to ucieko ôd razu, nic niy wlezie, no. No ino bydzie to troszkę kosztować, no. No z 80 tubek my tu wejdzie. No naboi takiej, wiy pani, do pistoletōw, niy? Bo my to dmuchōmy z pistoleta wszystko. No tu to. A 3200 i fukōmy, nojwyżyj z młodym i już. Tako pani, widzã, że pani uczciwŏ kobita jest, no. No to dobra, to o, przebitŏ rynka i jutro przyjeżdżōmy, młody bierze karabin i fuko, no. Gwarancja na 100 lŏt, no. Dobra. Do widzenia, do jutra, no. Hej.